Cześć! Twoja szafa sprawia ci ból głowy? Spokojnie, jestem tutaj, żeby cię uratować. W wieku 60 lat styl nie wygasa, wymyśla się na nowo. Wyobraź sobie, że robisz furorę na swoim następnym wyjściu, czując się wspaniale i wygodnie. Brzmi dobrze. W tym filmie będziemy jak dwie przyjaciółki na zakupach, ale bez kolejek czy niewygodnych przymierzalni. Zdradzę ci, które rzeczy wysłać na honorową emeryturę i czym je zastąpić, abyś mogła błyszczeć jak gwiazda, którą jesteś. Jesteś gotowa na tę transformację? Zaczynajmy. 1. Pożegnaj obcisłe dżinsy. Porozmawiajmy o dżinsach. Wiem, że te rurki były twoim wiernym towarzyszem. Ale co powiesz na to, że istnieją wygodniejsze opcje, które sprawią, że będziesz wyglądać równie wspaniale? Spójrz, obcisłe dżinsy są jak ta przyjaciółka, która zawsze chce iść do klubów nocnych. Zabawna, ale po pewnym wieku wolisz coś bardziej zrelaksowanego, prawda? Twoje ciało ci podziękuje. Wyobraź sobie dżinsy, które obejmują cię we właściwych miejscach, nie zamieniając cię w zawiązaną kiełbasę. Brzmi dobrze. Pozwól, że przedstawię ci twoich nowych, najlepszych przyjaciół. Proste lub lekko rozszerzane dżinsy. Te style są jak dobre wino, poprawiają się z latami. Dają ci ten nowoczesny akcent bez poświęcania komfortu. Dodatkowo tworzą bardziej zrównoważoną linię, która zrobi cuda z twoimi kształtami. A wiesz, co jest najlepsze? Możesz pozostać tak samo wszechstronna jak zawsze. Połącz je z elegancką bluzką na kolację lub z casualową koszulką na luźny wygląd. Różnica polega na tym, że teraz będziesz mogła usiąść bez poczucia, że twoje nogi wołają o pomoc. Pamiętaj, kluczem jest znalezienie kroju, który sprawia, że czujesz się jak w piżamie, ale wyglądasz, jakbyś szła na wybieg. Jesteś gotowa pożegnać tyranię obcisłych i przywitać wygodę ze stylem? 2. Pożegnaj dziecięce nadruki. Pamiętasz tę bluzkę z nadrukiem Hello Kitty, którą kupiłaś dla zabawy? Tak, tę, którą teraz nosi twoja wnuczka. Nadszedł czas, by porozmawiać o nadrukcach, kochana, i jak możemy podnieść poziom twoich wzorów bez wrażenia, że zabłądziłaś do złej sekcji w sklepie. Dziecięce nadruki są jak te żarty z TikToka. Zabawne, ale czasami ich nie do końca rozumiemy. Zamiast walczyć z emoji na swoich ubraniach, może wybierzmy wzory, które krzyczą wyrafinowanie zamiast kryzysu wieku średniego? Pomyśl o kwiatowych nadrukcach. Ale nie takich, jakby ogród eksplodował na twojej bluzce. Szukaj dużych, eleganckich kwiatów w stonowanych lub kontrastujących odcieniach. Lub jeszcze lepiej, zakochaj się w tak wzorach geometrycznych. Są jak algebra, ale zabawne i pochlebne.
Kropki są również twoimi sprzymierzeńcami, ale zapomnij o tych, które wyglądają jak konfetti. Wybierz duże, rozstawione kropki. Dadzą ci ten retro chic look, który nawet twój cool kuzyn będzie chciał skopiować. I nie zapominajmy o wzorach zwierzęcych. Używaj ich z umiarem jak tequili. Subtelny akcent w dodatkach lub w eleganckiej bluzce może zamienić cię w drapieżnicę stylu, którą zawsze byłaś. Kluczem jest wybór nadruków, które sprawiają, że czujesz się wyrafinowana, a nie jakbyś obrabowała szafę swojej nastoletniej córki. Jesteś gotowa pożegnać jednorożce i przywitać ponadczasową elegancję? 3. Pożegnaj mini spódniczki. Czy kiedykolwiek pomyślałaś, że twoje nogi zasługują na więcej uwagi niż ta, którą oferuje mini spódniczka? Tak, kochana, twoje nogi są gwiazdami, ale nie potrzebują aż tak odsłaniającej sceny. Mini spódniczki są jak krótkie żarty, mają wpływ, ale czasami pozostawiają wiele do życzenia. Zamiast grać w grę, czy coś widać, dajmy twojej figurze traktowanie królowej ze spódnicami, które krzyczą elegancję zamiast SOS. Wyobraź sobie spódnicę midi. Ten cud, który pada dokładnie pod kolano. To jak magiczne zaklęcie, które wydłuża twoje nogi i daje ci aurę wyrafinowania, której nawet Audrey Hepburn nie mogła przewyższyć. Spódnice do kolan. To ten słodki punkt między za krótko a za długo, który sprawia, że twoje nogi wyglądają na kilometrowe. Oto sekret. Spódnice o kroju A to twoi najlepsi przyjaciele. Obejmują cię w talii i otwierają się łagodnie, tworząc sylwetkę, która krzyczy krągłości na horyzoncie. A jeśli chcesz odrobiny zabawy, spróbuj pomoc spódnicy plisowanej, kakao. To jak wieczny efekt seksownej bryzy, ale z całą elegancją. Kluczem jest wybór spódnic, które sprawiają, że czujesz się pewna siebie i wspaniała, a nie jakbyś próbowała przeżyć ponownie swoje szkolne dni. Jesteś gotowa pożegnać mini i przywitać elegancję w ruchu? 4. Pożegnaj oversize'owe bluzy. Czy kiedykolwiek założyłaś bluzę oversize i poczułaś się jakbyś nosiła namiot cyrkowy? Spokojnie, nie jesteś sama w tej modowej przygodzie z rozmiarami extra large. Bluzy oversize są jak te niedźwiedzie uściski. Kojące, ale czasami trochę przytłaczające. Zamiast gubić się w morzu materiału, znajdźmy rzeczy, które sprawiają, że wyglądasz jak dzieło sztuki, którym jesteś, a nie jak puste płótno. Pomyśl o strukturalnych bluzach, które pieści twoje kształty zamiast je ukrywać. Bluzka z prostym, ale dopasowanym krojem we właściwych miejscach jest jak dobry biustonosz, podnosi i wspiera dokładnie tam, gdzie potrzebujesz. A co powiesz na dobrze skrojony blazer? To jak posiadanie osobistego asystenta, który krzyczy „jestem wspaniała”.
Wybierz taki, który idealnie pasuje na ramionach i lekko otula się w talii. Voila! Natychmiastowa figura klepsydry. Nie zapominaj o topach ze strategicznymi detalami. Dekolt wydłuża szyję, podczas gdy subtelne drapowanie w talii tworzy krągłości tam, gdzie chcesz. Kluczem jest znalezienie rzeczy, które sprawiają, że czujesz się silna i elegancka, a nie jakbyś nosiła ubrania swojego byłego. Jesteś gotowa pożegnać cyrkowe namioty i przywitać strukturyzowane wyrafinowanie? 5. Pożegnaj szpilki. Pamiętasz, kiedy mogłaś tańczyć całą noc w szpilkach jak igły? Ach, co to były czasy. Ale teraz te zawrotne obcasy są jak toksyczni byli, przyciągający, ale szkodzą. Bardzo wysokie obcasy są jak trzypoziomowe torty, imponujące, ale trudne do zarządzania. Zamiast torturować swoje stopy, plecy i kolana, znajdźmy obuwie, które sprawia, że czujesz się, jakbyś chodziła po chmurach, ale z całym glamurem. Wyobraź sobie buty na średnim obcasie. Ci dyskretni bohaterowie, którzy dają ci wysokość bez zamieniania twojego chodu w przedstawienie cyrkowe. Są jak dobra fryzura, podnoszą, stylizują i nikt nie zauważa wysiłku. A co powiesz na mu eleganckie baletki? Są obuwnym odpowiednikiem uścisku od najlepszej przyjaciółki, niezawodne i zawsze sprawiające, że wyglądasz dobrze. Dodaj trochę blasku lub wyrafinowany detal i będziesz mieć idealne rozwiązanie na każdą okazję. Nie zapominajmy o mokaszynach czy na boteczkach na grubszym, niższym obcasie. Są jak latte w modzie, kojące, ale z tym akcentem wyrafinowania, który sprawia, że czujesz się gotowa podbić świat. Kluczem jest znalezienie butów, które pozwalają ci poruszać się z gracją i pewnością siebie, a nie jakbyś chodziła po linie. Jesteś gotowa pożegnać zawrotne obcasy i przywitać wygodę ze stylem? 6. Pożegnaj krzyczące kolory. Czy kiedykolwiek czułaś się jak w pełni funkcjonująca sygnalizacja świetlna w tych ultrażywych kolorach? Spokojnie, nie musisz ubierać się jak tęcza, żeby przyciągnąć uwagę. Krzyczące kolory są jak ci głośni przyjaciele, zabawni w małych dawkach, ale wyczerpujący na dłuższą metę. Zmieńmy twoją paletę bez tracenia blasku w oczach. Wyobraź sobie stonowane odcienie, które pieści twoją skórę zamiast z nią konkurować. Głęboki granat, który sprawia, że wyglądasz tak elegancko, jak rozgwieżdżona noc. Lub szmaragdowa zieleń, która szepcze wyrafinowanie zamiast krzyczeć spójrzcie na mnie. A co powiesz na bordo?
To jak dobre wino, poprawia się z wiekiem i nigdy nie wychodzi z mody. Połącz je z miękkim beżem i będziesz mieć look, który krzyczy chic bez wypowiadania słowa. Nie bój się to neutralnych tonów. Są jak ci niezawodni przyjaciele, którzy zawsze sprawiają, że wyglądasz dobrze. Perłowy szary lub elegancki camel mogą być twoimi nowymi najlepszymi przyjaciółmi. Kluczem jest wybór kolorów, które podkreślają twoją naturalną piękność, a nie z nią konkurują. Jesteś gotowa pożegnać tęczę i przywitać kolorystyczne wyrafinowanie? Siadaj, pożegnaj crop topy. Ach, crop topy, te koszulki, które wydają się skurczyć w praniu. Wiem, że są kuszące, ale może porozmawiajmy o alternatywach, które nie sprawiają, że czujesz się, jakbyś pożyczyła ubrania swojej wnuczki? Crop topy są jak te ultra słodkie desery. Zabawne od czasu do czasu, ale nie na co dzień. Zamiast pokazywać pępek światu, może wybierzesz bluzy, które bawią się wyobraźnią? Wyobraź sobie bluzę z asymetrycznym krojem, który sugeruje bez ujawniania, lub koszulę ze strategicznym węzłem, który zaznacza talię bez poświęcania elegancji. Są jak dobra zagadka, intrygujące, bez ujawniania całego zakończenia. A co powiesz na bluzę z subtelnymi prześwitami? Możesz być seksowna i wyrafinowana, bez poczucia, jakbyś założyła ubrania na lewą stronę. Kluczem jest znalezienie rzeczy, które podkreślają twoją figurę bez wrażenia, że próbujesz przeżyć ponownie swoje nastoletnie dni. Jesteś gotowa pożegnać crop topy i przywitać elegancką zmysłowość? 8. Pożegnaj spodnie cargo. Pamiętasz te spodnie cargo, które wydawały się mieć kieszenie, żeby pomieścić nawet kuchnię? Tak, te, które sprawiały, że czułaś się, jakbyś była gotowa na ekspedycję do dżungli w każdej chwili. Spodnie cargo są jak ci przyjaciele, którzy zawsze są przygotowani na najgorsze, przydatni w teorii, ale trochę przesadzeni na co dzień. Zamiast nosić pół domu w swoich kieszeniach, może wybierzemy coś bardziej wyrafinowanego? Wyobraź sobie spodnie o prostym kroju z subtelnymi detalami. Są jak dobre wino, eleganckie, wszechstronne i poprawiają się z czasem. Lub to spodnie palazzo, które płyną z gracją, sprawią, że poczujesz się, jakbyś unosiła się na chmurze stylu. A co powiesz na culottes, wyrafinowany kuzyn tych cargo, wygodny, ale z nutą paryskiego glamouru. Połącz je z elegancką bluzką i voilà, gotowa podbić miasto. Kluczem jest wybór rzeczy, które sprawiają, że czujesz się silna, bez wrażenia, że idziesz na kemping. Jesteś gotowa wymienić dodatkowe kieszenie na dodatkowy styl? Podsumowanie. Co za modowa podróż, kochana. Przejdźmy przez naszą paradę nauki. Adios obcisłe dżinsy.
Duszące, witaj proste dżinsy, które obejmują nas dokładnie tam, gdzie trzeba. Szalone nadruki przeszły na emeryturę, robiąc miejsce dla wzorów, które szepczą elegancję. Pamiętasz te mini spódnice, które wydawały się zapomniane w połowie? Wymieniliśmy je na midi godne gwiazdy filmowej, tę z bluzy namioty. Są teraz strukturyzowanymi rzeczami, które zamieniają nas w nowoczesne rzeźby. Zeszłyśmy z obcasów wieszosz do butów, które pozwalają nam podbijać świat bez zwichnięć. Przeszłaś od uczennicy do nauczycielki stylu w mgnieniu oka. Twoja szafa jest teraz muzeum, gdzie każda rzecz opowiada twoją historię. Pamiętaj, moda przemija, ale twój styl jest wieczny. Zwłaszcza gdy tym stylem jesteś ty. Autentyczna i promienna. Zanim odejdziesz, zostaw like, jeśli się bawiłaś, komentarz ze swoją ulubioną radą lub podziel się swoją historią reinwencji. Ta podróż jest piękniejsza w towarzystwie. Do następnego razu, faszonisto, kontynuuj świecenie i podbijanie, jeden element garderoby na raz.